Nie przedłużając, chciałbym przejść do... Będę. Sreda, nie będę. I zapraszam was do oglądania. Chciałbym was oczywiście was, sras. LA Knight, John Cena, oh yeah. Odzywaj się znowu. Ba, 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 ba. Uuu, Elvis Presley. Więc przechodzę teraz do ostatniego tematu. New Day Rocks! New Day Rocks! New Day Rocks! Więc przejdę sobie oczywiście od podziękowań dla Was za poprzednie odcinki, za wszystko i nic. John Wayne. Odwaga to śmiertelny strach. I pójście mimo wszystko dalej. What's up?